Szanowni Państwo, przed nami nowy 2017 rok. Chciałbym Państwu przekazać życzenia, aby minął ten rok w dobrym zdrowiu, aby dopisywało Wam szczęście, abyście Państwo realizowali swoje zamierzenia osobiste, rodzinne. Wszystkim firmom, małym, dużym, stowarzyszeniom, związkom, instytucjom kultury, sportu i wszystkich pozostałych chciałbym życzyć dobrego, prężnego rozwijania się z działalnością na rzecz mieszkańców naszego miasta. Chciałbym Państwa również prosić do tego, abyśmy w każdym momencie zauważyli, że nie jesteśmy sami, że działamy na rzecz drugiej osoby czy innych osób. Zapraszam również do takiego wspólnego działania na rzecz rozwoju naszego miasta, bo wspólne decyzje na pewno będą z korzyścią dla nas wszystkich. Razem pomnażajmy te dobra, które będą nam służyć do poprawy jakości życia mieszkańców. Życzę Państwu wszystkiego dobrego w nowym 2017 roku.